Cześć, siemano, tutaj Suert. No i gramy dalej w GreedFall. Kontynuujemy sobie zadanie główne związane z lekiem na Malichor. Nowy Wielki Król. Przekonaliśmy ostatnio króla Dankasa, żeby nas wsparł. No i teraz musimy odnaleźć legendarną koronę Wielkich Królów. Przekażemy ją Dankasowi. Wybrałem jego, on mi się wydaje najbardziej pokojowo nastawiony ze wszystkich tych postaci, które były do wyboru. Była jeszcze, jest jeszcze Derdre czy król Ulan. Derdre jest taka dosyć wojownicza, Ulan to taki troszkę cwaniaczek. No i kolejny już raz wchodzimy do, do Bedri, wybrzeże Długich Kości. Nadaik już dawno pokonany, ciągle tutaj, jak widzicie, leży jego trup, jego truchło, a my wchodzimy do Bedri. No i mamy to. Trzeba odszukać koronę wielkich kluru, <laughs> klurów, <laughs> królów. Tutaj widzę, jest to miejsce. Tutaj jest taki szkielet wielkiego jakiegoś Nadaika, więc prawdopodobnie właśnie będzie to, będzie to tam. No i tak musimy się przejść naokoło. No niestety ja się powtórzę, ale to po raz kolejny tutaj gra pokazuje nam, że nie warto wcześniej zwiedzać jaskiń. Prędzej czy później tak będziemy mieli to w zadaniach pobocznych albo w zadaniach głównych. No i po raz kolejny tutaj będziemy walczyć bezsensownie.
Move away. Things are about to get dicey.
Dobra, zaraz ich pokonamy. Poszła bombka. O.
Things are about to...
Bach. I po sprawie. No, jeżeli chcecie mieć frajdę do końca gry z walki, no to chyba radzę wybrać od razu poziom trudności jakiś tam najwyższy, bo jak widać na tym normalnym walki pod koniec, pod koniec też chyba, może źle mówię pod koniec, ale gdzieś tak chyba jesteśmy w trzech czwartych tytułu, no walki już stają się bardzo łatwe, no nie są wymagające. Troszkę, troszkę może i szkoda. Ja już nie będę zmieniał tego poziomu trudności, taki gameplay być może się też lepiej ogląda. Znajdź legendarną koronę Wielkich Królów.
No i mamy to. Po to tutaj przybyliśmy.
What are you doing there? Here lie those who fell facing the first invaders, and you dare enter and scatter their bones.
I did not come here with the intention of defiling this place.
No. You came looking for a crown of the High King, hoping to choose the one who will lead us.
Isn't that what you were looking for as well?
Yes, but I am not a Renaigse. I wish to lead my people to victory, and I have come here seeking something that will make it a certainty. And so, do you plan on keeping it for one of those who is too wise or cowardly to come and get it themselves? Or will you give me the crown?
Deirdre is a great warrior. If she reigns, she will unite all of the clans. And with the blessing of En on mil frichtimen, the people of your island will be chased away from here. Think long on this. If you leave her the crown, she will become the High Queen. You will not be able to change your mind.
Chyba nie chcę jej dać tej korony, ale spytajmy ją, co zamierza zrobić, gdy zostanie królową.
If I give you the crown, you shall be named High Queen. What will you do with this power?
You have already shown to all that you are not like the other Renaigse. I will not hide from you the truth. Teer Fradee does not want to welcome your people. They toy with us, take without returning, kill and pillage. I will unite my people and cast all of the Monosenaig into their ocean wagons. They will go and pillage elsewhere.
You want the crown so you can more easily rid yourself of my presence afterward.
If you give it to me, you will become our Karants. And we do not chase away our Karanten. And also, you are Onol Manawi. You are bonded to this land, not to theirs, no?
Kurde blade. Ciężko będzie. Powiedzmy jej o potrzebie wejścia do sanktuarium.
I have come here looking for this crown, because I need the help of the next High King. I must meet En on mil frichtimen to ask him to heal my people.
Are you sure that they are your people? Very well. It is a very great honor you ask of me. But you took great risks in order to obtain it. If you give me the crown, I will open the sanctuary to you. You may speak to En on mil frichtimen. I swear this to you.
No ale to samo będziemy mieli od Dankasa. Obawiam się, że ona po prostu po przejęciu władzy, tak jak mówiła też Siora, zjednoczy wszystkie klany i to nie będzie przepędzenie na zasadzie idźcie sobie, tylko będzie po prostu mordowanie białych ludzi. W tej chwili zatrzymam koronę.
Sorry, Deirdre. I believe someone other than you must become the High King.
Someone more easily manipulated, who will obey the orders of the Renaigse, no doubt. Too bad. You leave me no choice. I have come to take that crown, and I won't leave without it.
Trudno.
Enough. I accept my defeat. Take this crown. I am not worthy to wear it, so it seems.
So it seems indeed. We will meet again at Dorhad Genendu. Until then, Deirdre.
No, jej nie przekonaliśmy, żeby nas wsparła, ale cały czas liczymy na Dankasa. Mamy koronę, wynosimy się stąd. Mamy to, po co przybyliśmy. Pójdziemy sobie tędy. Tu jeszcze nas czeka, widzę, walka. Poszła bombka. Tarcze im polazły. No i będzie zaraz po walce. Elegancko, bajerancko. Spadamy stąd. Moglibyśmy przekonać jeszcze Ulana, ale ten to już jest w ogóle dziwak. Ten to jest sprzedajny. Nie chcę, żeby rządził Ulan. Postanowiłem wybrać Dankasa, no i tego będę się trzymał. Zobaczymy, co z tego, z tego wszystkiego wyjdzie. No i tak się musimy tutaj udać do obozu i wrócić do... Hmm, przekonaj króla Ulana. Albo wróć do Dorhad Genedu. Wrócimy chyba od razu do Dorhad Genedu. Mamy koronę i tyle, nie będziemy tutaj wydziwiać. Ale i tak musimy się udać do obozu, przez obóz musimy się przedostać. Wtedy skorzystamy z opcji szybkiej podróży. Derdre cwaniara pokonaliśmy na Daiga i przyszła, kurde, odebrać koronę. Zgarnęła dwa ciosy i się poddała. No tak jak mówię, walka tutaj pod koniec mamy tak rozwiniętą postać, że, że walka tutaj na pewno no, no, no nie sprawia frajdy.
Jest po prostu zbyt, zbyt łatwa. Dobra, tam jest obóz. <clears throat> Ulana zostawimy samemu sobie, niech się bawi z Hikmetem. Tu i tak jeszcze mamy różne właśnie frakcje Telime, Hikmet, czyli Sojusz Mostu. Jeszcze tutaj wiele rzeczy może się wydarzyć. To nie koniec na pewno naszych przygód, o nie. Zobaczymy też, na czym polega cały ten wybór tego wielkiego króla. No on powinien nam otworzyć drogę do sanktuarium. Zobaczymy, czy tak rzeczywiście będzie. Wrota serca. Ruszajmy, ruszajmy, ruszajmy. Nie ma na co czekać. Mam nadzieję, że to będzie koło wioski tutaj Dunkasa. Że będziemy blisko. Okej. Tutaj coś mamy. Wróć do Dorchadgenedu. Ha. No właśnie, coś tu się kurde wydarzyło. Coś tu się cholewcia wydarzyło. Bo mamy lupkę. To sobie od razu zabiorę. Hmm, czyżby ktoś tutaj naszego Dunkasa gdzieś porwał, albo Dunkas gdzieś się wybrał. Przekaż koronę wybranemu przez ciebie pretendentowi. A, dobra. Wszystko jasne. Tutaj ich mamy wszystkich. Ruszajmy. Wiemy, komu ją chcemy wręczyć. Jest Dunkas.
I went into the tomb. I found the ancient crown of the High Kings.
And so you entered into one of our most sacred places. May this adventure have brought you wisdom and understanding of our people and of your own history. This relic is venerated. The one who wears it will certainly be elected. But you know that, do you not?
Yes, I do. I need to be certain that whoever is named will help me meet En on mil frichtimen.
I have pledged my honor to help you, and my words are true. But more is being played here than a simple meeting. You know that I work for a tempering of spirits, the healing of wounds of Teer Fradee, and those of your own continent. But the decision is yours. To the son that was lost and refound on our island.
Daj mu koronę, nie kombinujemy.
Take it. I trust you. In your wisdom, may we be guided towards a peaceful future.
The council has begun to unite. It is time for me to go. Thank you for choosing me. I will do all in my power to bring you what you desire. You have my promise.
No i mamy nowy wielki król twarzą w twarz z Bogiem. Przypomnij wielkiemu królowi o jego obietnicy. No kontynuujemy, kontynuujemy jak najbardziej.
Congratulations, Dungus. I'm certain that you will be a very wise High King. And now, are you ready to keep your promise and take me to meet with En on mil frichtimen?
You are burning with the impatience of youth. But according to tradition, I must first go to the sanctuary on my own. Without the blessing of Teer Fradee, my title is nothing but empty, meaningless words. But fret not. How could I be called wise if I went back on the promise I made my friend as soon as I got elected? Meet me at the sanctuary's entrance in two days, and I will open its doors for you.
Thank you, Dungus. I'll be there.
We've spent two days twiddling our thumbs in this village. Don't you think we have better things to do?
<laughs> Zajmij się innymi misjami w międzyczasie. Wszystko mamy porobione. Zaczekaj dwa dni i idź od razu tam.
Ognista dusza, Anemite. W tej lokacji jeszcze nie byliśmy.
There you are, Karantz.
How was the encounter?
En on mil frichtimen welcomed me like a mother would welcome her child. I will have to meditate on everything he told me and think about the warnings he gave. But now he's waiting for you. I will open the way. Once you are in the sanctuary, always stay on the right-hand path and keep a confident heart. Those who let doubt take hold of them and turn back risk awakening the guardians of this place. Kwa Aulemseg.
Spotka się z En on mil frichtimen. Trzymajmy się prawej ścieżki, jak powiedział Dunkas. Bądźmy pewni siebie. Okej. Na to wygląda, że mamy nie wymiękać po prostu i cały czas iść tą prawą ścieżką. Ależ lokacja. Kurczę, to ta wielka góra, rzeczywiście. Zobaczmy może na mapie, gdzie my jesteśmy. O, jeszcze przy okazji sobie przeczytamy coś o Teer Fradee. To będzie o tym nowym regionie, który teraz odkryliśmy. Anemheit, ognista dusza. Dostęp do tego niewielkiego regionu mają tylko królowie i królowe Teer Fradee oraz ci, którzy przejdą liczne próby pozwalające wejść do sanktuarium ukrytego w sercu wulkanu. Tutaj jesteśmy na mapie. Tak, to zupełnie nowa miejscowa. Serce wyspy tak naprawdę. Ogromny, ogromny wulkan. Hm. No jest klimat. Dobra. Nie przeciągajmy. Nie przeciągajmy, tylko idźmy prawą stroną. To jest jedyna w ogóle tutaj możliwie, możliwa z dostępnych stron. Czy my w ogóle dobrze właśnie idziemy? Obszar obozu. On mówił o tym, żebyśmy się trzymali prawej ścieżki. Kurde blade. Od razu się pojawiliśmy przecież tutaj przy wejściu. Aha, no tu jest wyjście z tego. Czy nie ma sensu, żeby tam, kurczę, iść tak, tak to rozumiem. Dobra, ale wejdźmy jeszcze, może rzeczywiście sobie aktywujemy ten obóz. Okej. sto punktów doświadczenia.
Hm. Trochę zgłupiałem, ale pewnie nie. Tam widzę, jest zejście. Tam i tak nic nie przejdziemy. Dobra. Skoro te wrota zostały otwarte, idziemy tymi wrotami. W zasadzie jedyną dostępną trasą tutaj. Podbiegniemy sobie, będzie trochę, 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 trochę szybciej. <laughs> Trzymaj się prawej ścieżki, a tu jest jedna droga. Być może będzie jakieś za chwilę rozgałęzienie, ale na razie... Na razie... A, proszę. Tu już coś mamy. W lewo i w prawo. No, idziemy w prawo, tak jak mówił Dunkas. Nie chcemy budzić żadnych, żadnych tutaj bestii. Chociaż i tak pewnie tutaj jakieś czary mary, czary mary się pojawią. Tam też jest jakieś chyba przejście, rozwidlenie. No okej, cały czas idziemy tędy. Kurde, ogromna góra, serce wyspy. Serce wyspy Teer Fradee. Nie ma innej trasy. Patrzę, czy nie ma rozgałęzień w prawo, no ale nie ma. Czyli idziemy tak, jak iść powinniśmy. O kurde. To będzie ciekawe. Bo jesteśmy blisko. Mieliśmy być pewni siebie, jesteśmy pewni siebie, poszliśmy prawą stroną. Tam być może byłyby jakieś stwory, potwory, cholera wie. Wchodzimy. No tak, tutaj jesteśmy już na obszarze, na obszarze wulkanu. Ciekawe, czy serce. Samo serce tego wulkanu. Ależ trasa. Ja pierniczę, zobaczcie. Przepiękny widok. Naprawdę przepiękny widok. To są właśnie fajne smaczki. No, złazimy. Nie ma tu żadnych rozwidleń. Ja przynajmniej takich nie widzę. Potężny obszar. Pytanie, czy z kimś tu będziemy walczyć. Nie powinniśmy chyba.
And so the child that was taken has returned, the flesh of my earth. You, by simply coming into being, have tangled the strings of destiny of all the other children. I am he they call En on mil frichtimen. I have followed each of your steps since your arrival.
I hail you, En on mil frichtimen. I have come to you to find a remedy.
A cure for the disease of a distant land. Her affliction was to be poisoned by her own children. Her veins rot in stagnant water. Her earth now bears poisoned fruit, and her children wither and die. And still it is those same children who can heal the lands, and with them heal themselves, if they only want it truly. They could be taught by my children, learn to give back in return, learn to heal. But for that, I must survive. I have seen by your side the shadow grow, taking form, fed by the venom of intrigues from faraway lands. He spreads it today in my sap. To save his own life, he stole my strength, and that strength has driven him mad, because it is not made to be taken. He draws each day a little more from me, and threatens us all. His hunger has no limit.
I don't understand. Who are you talking about?
The one you call Constantine.
Konstantin?
You must stop him, or there will be no cure anymore for anything or anyone.
That's... That's impossible. How could that be?
You must leave now.
Someone has followed your footsteps. Someone has entered here without invitation. My children are waking and tracking. They will attack all foreigners. Flee, or you will be their victims.
Ale jaja. Uciekamy z sanktuarium. Katasach rzeczywiście zabrał Konstantina, żeby go uzdrowić, uleczyć. Konstantin czerpał z ziemi, no i się rzeczywiście zaczął przemieniać. Ha.
I saw a man running out of the sanctuary, and I heard the cries of creatures inside. Is everything all right? Did you manage to get the answers you were expecting?
Yes. He told me that the Malichor had appeared because of the way the colonials have treated the earth. It's actually some kind of poisoning. And it would be possible to cure it, but I'm not sure that I understood how.
Words that come from the heart of the island carry with them a wisdom which may sometimes be difficult to grasp. If you need help, I would be glad to be of assistance. My clan knows how to heal the earth.
Thank you, Dunkus. I suppose I just need time to think.
You haven't told me everything, have you? There appears to be a storm weighing down on your forehead.
It is true. But it is something I must verify by myself.
I see. Do not hesitate to come and find me if I can help you. Qua aulum sec carans.
Goodbye.
Nieźle. Odblokowano osiągnięcie En on mil frichtimen. Ależ się narobiło, moi drodzy, narobiło się. Poinformuj Konstantina o sanktuarium. No właśnie, z Konstantinem coś nie halo. Hm, ciekawe kto, kto nas tutaj śledził. Dobra, ruszajmy w takim razie do Konstantina. Czyli do New Serene wracamy. Rezydencja de Sardet jak najbardziej. Dobra, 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 z tym obozem, z tym obozem. Puch. I znajdziemy się w rezydencji de Sardet. Czyżbyśmy musieli zabić własnego kuzyna? W sumie nierodzonego, ale z nim się nasz bohater wychowywał.
Kurde, nieciekawie. Nieciekawie się narobiło. Tutaj, moi drodzy, sobie zakończymy tę rozgrywkę. No i zobaczymy, co dalej. Fabularnie jest naprawdę bardzo dobrze. Trzymajcie się. Cześć.